Admina, what the fuck?
Witajcie moi kochani w kolejnym odcinku z serii Pyknijmy w League of Legends. Wita się z wami DJ Pallaside, a także Marcin.
No witaj się.
No witam, witam.
Ale kto?
Kogo?
Martin, kurwa ksiądz.
Jesus, kurwa, będę się zastanawiać półtorej godziny nad przywitaniem.
No i chuj.
Alicja, no!
The fuck?
Powiedział debil.
I co teraz ja?
Dobra, startuj.
Dobra, i never.
Ready?
No i Lat się nie wita, Lat jest odjebany, on się nie wita, pierdoli to.
Oh my god. Ale on się nigdy nie wita, nie?
No tak.
Dobra, startuj.
Ja też się nie witam.
Okej, no i co? No i gramy do Miniona, nie? Ogólnie, jeżeli ktoś by chciał wiedzieć.
Gdzie jest mój admin?
Jaki twój admin?
Ktoś mi podjebał admin.
A ja nie wiem. Dobra, wybieramy. Ja
No i dobrze
Ej!
gram Blitzcrankiem.
zrobił.
Martin, to ty jest.
Daniel!
To jest... Blitzcrank jest OP, wiadomo.
Ja, Kali.
A, zabrał ci admina, ponieważ długo czekali na ciebie.
Okej. Kto zabrał?
Kurwa, długo, 6 odszedłem, długo czekali na mnie, ja pierdolę.
No Martin się denerwował.
No Martin tam już...
Spokojnie, panowie.
Martin już tam... <laughs> Kurwa, gdzie on jest? <laughs>
Ktoś to narkotyk.
Ja chcę swojego admina, chuja.
Nie masz admina, mogę cię złonować, no.
Dobra, wybierać postacie.
Oj.
Lad, jaki Nocturne?
I czemu opera?
Gramy tym, co zawsze jest sprawdzone i jest dobre, tak?
No.
O, Arek do mnie pisał.
Czyli...
No, czyli nie wiem.
Aha, już pamiętam.
Ciekawe było płacz o admina.
O, Sona, dobra, może być.
Serio?
No tak, wiesz jak ona jest OP na Dominionie? Ja oglądałem te live z Dominiona latem i... Koksiła, koksiła.
To jest OP.
Chcę coś powiedzieć.
Sona, no...
Przerzuć, Daniel, przerzuć na inny kanał, bo ktoś może wejść podczas
Jak jest OP, to czemu
Ach, no...
nagrywania.
nie gra przeze mnie?
No dobra, już przerzucam. Tylko Heada nie przerzucę raczej.
No bo ktoś może wejść podczas nagrywania.
Ale okej.
No.
Heada? No nie przerzucę. Dobra, Marcin musi sam przejść, także...
A po co tutaj Talib? Co?
No nie wiem, o, nie wiem, nie wiem, nie wiem. A Martin weź... Okej, Martin, możesz gadać.
Czemu Nocturne?
Dalej, no i się już. I koniec.
Arek, dobra, damy mu... Dobra, Arek, ale się nie odzywaj za często.
Dobra, gramy, Daniel.
Okej, dobra, gramy w takim razie, widzimy się w rozgrzewce.